Cześć, poznajecie plac? Jesteśmy dzisiaj u Patryka. A co nas do niego sprowadza? Nowy nabytek. Znaczy się stary. Wraca z remontu Ferguson. Dostał nową hydraulikę, wspomaganie, kabinkę. Pamiętacie go, jak wyglądał wcześniej?
Tak, tak samo biorę.
No, trzeba urosnąć daleko.
No to dosuń fotel.
A, bo jeszcze można fotel usunąć.
No chyba jest w połowie teraz. Albo...
Nie wiem.
Nie, chyba już nie. Nie, już.
No idzie. O.
Jeszcze, no.
No tyle.
No tak.
Dobrze?
No ale lata teraz.
No bo to, o, teraz chyba się zablokowało, teraz, o
Bo, bo, bo.
A.
teraz.
No to... No to tak.
Ale można tutaj na tej opuścić sprężynie go trochę, nie?
Na tej dolnej chyba.
No, no.
Opuść.
No ale nie, no wysokość jest to ogólnie dobra, nie?
Wtedy ciut niżej będzie, to dalej dostanie się.
A halogeny jak się włącza?
Słucham?
Halogeny jak się włącza?
Łączniki.
No tam
Aha, tu.
Przód i tył.
Mhm.
Na dniu niewskazane, żeby jeździć.
Tak. Tu masz dawaj H S od podnośnika. Podnoszenie, opuszczanie. Masz przełączone tutaj. To jest podnoszenie, opuszczanie. Masz z zatrzaskiem na przód. To też jest na przód druga sekcja, a to jest sekcja na tył. To jest podnośnik. Podnoszenie, opuszczanie.
To jest na tył, okej.
To jest na tył ta sekcja.
do podnośnika.
Do
Do, do
Do,
jednego, jednej pary hydraulicznej,
platformy.
a, a do hydrauliki.
tak, co jest, a tu dwie pozostałe i podnośnik przedostatni.
O. O, wąsko. Wycieraczka działa?
Działa.
Działa.
To wodę puść.
Kiwacze są?
No nie ma.
Nie ma.
Brak. W opcji.
Fajnie.
Wziąłeś sobie te tańsze opcje, bez spryskiwaczy.
Nie. Taką buteleczkę z taką pompką.
To nie było.
No bidon od roweru jest i wężyka.
Nie, nie, to od góry polewa.
A i rękę, o, szyba się otwiera, to tylko wiesz.
No cholera.
Tu tym się będzie belkę ten sterowało?
Belkę będziesz sterował, zatrzaśniesz i będziesz miał sterownik elektryczny.
Nie. Aha, no, no.
Czyli będziesz miał tam jeszcze dwie, cztery sekcje w sumie na belce, nie?
Mhm.
Odsuwanie jednej drugiej stronie, opuszczanie jednej drugiej stronie.
I kiedy to będzie?
Jak przyjdzie czas.
A ten, a, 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 a
Wy do mnie na tę siłownię chodź, tak, tylko więcej do roboty.
A woda z beczki jak?
Siłka i siłka.
Będzie tutaj zaczę...
Też będzie w sterowniku, będziecie mieli zrobione elektrozawory do, do belki.
Guzik.
Czyli jeden przewód będzie tylko podłączony, a tam będą dwa elektrozawory, które będą odłączały lewą, prawą stronę.
Wiem. To elektrozawory będą tu już, w ciągniku.
Też będą w tym.
No.
Taki sterownik będzie
Aha.
Sterownik.
do tego.
Elektrozawory będą na belce zamontowane.
Wiem. Aha.
Tu śmieją się tyle hektarów, jedno belko dziecko jeździ, męczy się.
Ale daje radę.
Po... No daj radę. No ale już chciał to zmienić, nie?
Jeszcze. Mm.
Masz dla ciebie.
Dziękuję. No to jeszcze radyjko by się przydało. Nie?
Już nic byś nie robił. No ma, zrobił ci wejścia gdzieś, nie? Co?
No wejścia mam tu.
No i?
No ale radyjko tu jeszcze jakieś.
No to może ci radyjko.
No.
Ale nie macie wtyczki takiej do tego, do tego, do tego gniazda, cośmy mówili? Samej wtyczki.
Hmm, chyba nie. Chyba że w samochodzie dziś.
Jakiej wtyczki?
No, no bo żeby ten wiatraczek tam podłączyć.
Zobaczę w aucie.
No to tutaj podłączysz.
No, a nie, bo to nie musi być zapalniczki.
O, nie ma.
Nie, tutaj wiatrak do, do tej, do tego gniazda.
Do, do tej starej, stare gniazdo.
Tu będzie do sterownika, czy tam co się przypnie, nie?
Mhm.
Masz przypinowe, no i Filip, żeby naładował sobie telefon.
Kurde, problem z tą wodą jest, że, że nie ma.
To najważniejszy kontakt z drugą połową, żebym miał, nie?
No.
Nie?
No, weźmie do patyków i zaraz będzie do
Gdzieś na pewno nie.
A może nie będzie aż tak tragicznie.
wymiatarki.
Nie wisi tam nic od dołu za bardzo. Tyle co było. Te węże doszły i tyle.
A to i tak się będzie kurzyć. Tak będzie szło wszystko do góry. No i co, Filip?
O Jezu, ile wajchów. Nawet komin? Nowy?
No tam to już tak nie wygląda.
Dziurawy był.
Pasuje.
Nie otwierasz.
Mocno.
Mocno?
O.
O, tak jak w Fergusonie.
A jak miałem zrobić?
<laughs> Nic nowego. Dobra, ja. O, jak to jest węż.
Odpal go, odpal go.
Aby belki było widać. O.
Tak to wiem. Jeszcze ten hebel.
Prąd?
Prąd.
Pasowałoby prąd włączyć. A gdzie jest prąd?
To gdzie był?
Aha.
Gdzie był, tylko że w kamieniu.
Że kabina jest do przodu. Można ze środka.
A to myślisz, że na stary Ferguson czy nie?
Ta przyczepa do obornika jest, nie?
Mhm.
Ile taka kosztuje? Tak mniej, mniej więcej.
trzydzieści pięć chyba brutto.
trzydzieści pięć? <coughs> Ile to?
Nie, metalowa i na łańcuchu i tylny ścianeczkę.
A na wynajem nikt tu nie ma takiej, nie?
Nie. Był jeden na wynajem, ale wykończony już jest.
No właśnie mam obornik, nie? Oborniczek, może będziemy sypać.
No, tak ogólnie.
To co, bierzemy te butniki? Wrzuci ta?
No, a ten widlaki tą ramkę też?
No, jak tego to mamy pusto.
To wrzucałem, tam to jest na paletach. No, do samego końca jakoś widłami będziemy przepychać jedną drugą paletą.
Co, to chyba te błotniki naprzód. No nie. To widlak jest tam, to chyba maszt jest dłuższy.
No, a błotniki na Mazda.
No. Odzysk. A to bocznymi drzwiami włożymy. Filip, odwróć, odwróć samochód. Bocznymi drzwiami. Czekaj. Czekaj.
Myślisz, że wejdzie, tak?
Dobra, dobra. Mów mu Patrykowi tam. Do mnie, do mnie.
No.
Dobra.
Mocowanie się na komputer zrobi, będzie dobrze.
Odejdź. Słucham?
Mocowanie na komputer się zrobi.
Dobra. A, nie, nie wiem, chyba ręcznie trzeba wrzucić, nie? Chyba się nie zmieści.
A na górę na widlak się nie zmieści? Bo żeby razem z całą paletą.
No nie wiem, czy przez drzwi przejdzie. No próbuj. Najwyżej ręcznie. Re...
Podjedź, podjedź od boku.
Najwyżej ręcznie ściągniemy. Trzymaj.
No i to dziadek uważa.
Kierownicę trzeba zmienić, bo bębenek przeszkadza.
Ha. Nagrywać czy co mam robić?
No nagrywa się. Do góry. Kurwa,
Chyba będzie ręczniej.
Ręcznie, Paweł.
ciężkie coś, nie? Do, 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 do góry, do góry, Patryk, ej! Do góry, do góry, do góry, do góry.
Dobra, to nie.
Dobra.
Ciężkie, bo jest rama. No.
Dobra, dobra, drugim się... O taki, drugim się przy... Poczekaj, poczekaj, czekaj. Mamy to. Więcej zabieramy w częściach. O, jeśli ktoś by chciał maszt do ciągnika przedni, komin i błotniki.
Jeszcze do, jeszcze.
A to drążki są.
Mo możemy to to wszystko opchnąć, nie? Czekaj. I kolejny ciągnik opuszcza placu Patryka, agroaschpbrzany.
Da się przytrzymać?
To otwiera.